Cześć widzowie. Dla Was robię teraz krótki filmik bez Werki, bez Jacy. Niestety, tak jak się mogliście domyślać po filmiku, Weronika przepiła moją wszywkę. Wydałem na nią 550 zł z własnej kieszeni, gdzie mogłem kupić dla swoich dzieci coś albo coś, ale mówię, <clears throat> pomogę jej ten ostatni raz. I dam jej tą wszywkę, jak była taka przekonana do niej. Myślałem, wierzyłem w nią, że ten, ale jednak wczoraj, dlatego wczoraj nie było filmiku, bo przyjechałem, była nagrzmocona, dlatego jej nie nagrałem. Nie chciało mi się nawet z nimi nagrywać, bo obydwoje byli pijani. Więc sobie po prostu stamtąd wyszłem i poszłem, bo nie miałem siły już. No ale tak, nie będę wam widzom tego robił, okłamywał was, bo i tak się domyśliliście i tak, że przepiła. Jacek, dlatego kazał mi Jacek w aucie wyłączyć kamerę, bo powiedział, że znalazł wczoraj nalewkę pod jej poduszką, się wkurwił, że jej wylał tą nalewkę i że ją pocisnął. Dlaczego się napiła, że bał się, że umrze i powiedział, że on nie będzie patrzył, jak jej się coś stanie przez alkohol, i się wkurwił i wylał jej tą nalewkę wczoraj. Dzisiaj cały dzień była trzeźwa. Jak się zapytałem, dlaczego to zrobiła, to powiedziała, że przegięła. Takie wytłumaczenie, ale wiecie, 600 zł się poszło, 550 się poszło grzmocić. Ja nie wiem, czy ona się zaszyła, dupy mi nie pokazywała, ale słyszałem, jak jęczała i w ogóle, więc raczej się zaszyła, bo jeszcze myślałem, że się dogadała z tym lekarzem, że dała mu pieniądze, żeby jej wypisał. Też tak mogło być, nie wiem. Niby ją bolała później dupa, że miała odwagę się, wiecie, napić po tej wszywce takiej, po 6 tabletkach. Ale no widzicie. Niestety teraz jakiś tydzień nie będzie z nią filmików, bo muszę odpocząć od niej i przemyśleć to wszystko, bo wiecie, o co chodzi. Dam jej tydzień, nie będę z nią nagrywał, nie przemyślę, jak nie to niestety, ale wygina. Przepiszę mieszkanie na Jacę. Jaca zrobi remont, a ona niestety będzie musiała iść. Nie powiem wam, że do elektrowni, bo elektrownia jest zaspawana, więc będzie sobie szukała miejsca sama. No. Ale chciałem z wami się podzielić tą informacją, no i na tym kończę ten filmik. Piszcie w komentarzach. Możecie mnie hejtować, no ale wiecie, to nie moja wina, że ona przepiła wszywkę, że jest alkoholiczką. Pozdrawiam wszystkich!